Zanim zaczniemy odcinek, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, a w następnym tygodniu zobaczycie coś nowego na tym kanale. Także zapraszam was do oglądania. Zaraz. Czy to ty, Mei?
Mati?
Mei, jak ja cię dawno nie widziałem.
No, jakby to powiedzieć, 3 lata już, tu jestem, błąkam się i w ogóle i...
Ale ja cię szukałem, nie mogłem w ogóle wyczuć twojego kino, kobieto.
Dobra, bo się uwierzę.
No ale dobra, może przestajmy się kłócić na środku ulicy, co?
No co, przecież... Kto to jest za tobą?
No, to jest nasza córka, to jest Misaki.
Co, ale... Co? Czekaj, czekaj, chwila, moment. Wiesz, ona była malutka, a to jest...
Ale minęło paręnaście lat, jak ciebie tu z nami nie ma.
Co? Jak to kilkanaście lat?
No, dłuższa sprawa, smocze kule. Ach, nie chce mi się tego tłumaczyć, ale Misaki, no powiedz coś jej.
Tata?
No, to jest... No, ona może się wstydzić, bo ona cię nie kojarzy.
Ech,
Ale wreszcie jesteś, wreszcie możesz do nas wrócić, wreszcie jakoś możemy założyć normalną rodzinę tu na tej planecie.
wybacz mi, ale aktualnie już mam pomóc u kogoś innego.
Zaraz, co?
No tak, bo ja myślałam, że ty w ogóle nie szukasz mnie ani nic. Myślałam, że zapomniałeś o mnie. A aktualnie ktoś inny mi pomógł.
Jak? Nie, zaraz, nie wierzę, nie. Musisz ze mną wrócić.
Nie mogę, przepraszam.
Ale... Nie, czekaj, Mei!
Co?
Ale czy jeszcze się zobaczymy?
Nie wiem, może, ale na razie potrzebuję przerwy. Przepraszam cię.
Mei! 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 O. Misaki. Wracajmy do domu.
Jasne.
Złap się mnie. Ale jak to odmówiła? Nie mogę w to uwierzyć. Dlaczego nie chciała z nami iść?
Przykro mi, Mati. Proszę, napij się, razem się napijemy.
Przecież dałeś to kotu.
O. A obok ciebie stoi.
Może zaraz będzie zapewne pić. Możesz go wziąć ze stołu?
A czemu?
Tony sio ze stołu. Sio.
A co to jest? Ma inny kolor.
To jest soczek, ja nie chcę, serio, nie chcę. No, myślałem, że ona ze mną wróci.
Ale powiedz mi, co się stało w ogóle, bo...
No, spotkaliśmy ją.
No to tak wiem, bo właśnie do was biegłem i w tym momencie nagle zniknęła ona. Jakby była przez sekundę i nawet nie zdążyłem dobiec.
Powiedziała, że kogoś znalazła, kto ją obroni, że naprawi to wszystko, co się dzieje i że odzyska Misaki.
Ale odłóż ten nóż i się uspokój.
Nie.
Nie wytrzymam.
Mogłeś mi naprawdę powiedzieć i mogliśmy naprawdę spokojnie porozmawiać, ale nie, oczywiście.
O.
Ty postanowiłeś sobie znów uciec.
No, sama wiesz, jakie były okoliczności, co się stało, tak?
Jakie okoliczności?
No,
Mogłeś po prostu, bo... Ja.
znowu nie wytrzymam.
Ahem.
No, cześć!
My tu jesteśmy.
Cześć.
Cześć.
A ty takie pytanie, Filip, czy czasami nie powinieneś być w tamtym miejscu cały czas?
Wróciłem już, no nie będę tam siedzieć nie wiadomo ile czasu, przecież ile tam, z 2 dni chyba byłem.
Nie wiem, ale znaleźliśmy Mei.
O!
Ale nie chcę wrócić.
O!
A ta jak zwykle też się obraziła na matkę.
Ale co miałem zrobić w tej sytuacji?
No nie wiem, no coś jej powiedzieć.
Niby co?
Ani... No, żeby wróciła tu.
Praktycznie obca dla mnie osoba.
To jest twoja matka.
Obca osoba.
Matka.
Nie znam jej nawet.
O nie, nie, dobra. Macho, czy coś ci wiadomo odnośnie... Czy ten kot może zejść z tego stołu po raz enty?
On jest na moich kolanach.
Nie, on jest na stole. Teraz jest na twojej głowie. Teraz jest obok ciebie.
I?
Dobra, nieważne.
Nieważne. Czy coś jest z sytuacją z tym? No właśnie, nic się nie dowiedziałem. Muszę podzwonić trochę. Pozałatwiam jeszcze, ale... Może spytam się Wena w sumie.
Ale dlaczego ona nie chciała wrócić? Przecież ja bym jej pomógł. Czemu ona uważa, że ja jestem jakiś słabym... Jakby mnie pamiętała z czasów, jak nic nie umiałem. Nie umiałem się transformować, byłem zwykłym tylko jakimś rzezimieszkiem, jakimś piratem kosmicznym, który pracował na usługi jakiejś kompanii za przeproszeniem. Owszem, byliśmy wtedy no zwykłymi wojownikami niskiej klasy, ale trening jednak robi wszystko. Ale w sumie mnie nie widziała, jak ja trenuję, jak ja się teraz zachowuję, jak ja dbam o nasze wspólne dziecko. Musimy coś zrobić. Musimy najpierw ją odzyskać, dowiedzieć się, kto zabił Natka i kto zamienia tych wszystkich ludzi w te cukierki.
To może się podzielimy jakoś.
Tylko jak?
Na przykład ja mógłbym się zająć tym gościem od cukierków.
Ale to masz jakiś plan, bo coś mówiłeś, że ktoś ci się włamał do laboratorium.
No włamał mi się, ale nic nie ukradł.
Ale nawet nie wiem, gdzie jest twoje laboratorium.
Próbował. No to chodź, pokażę ci. Jak chcecie, to też chodźcie. W sumie jakby tak
A nie, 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 ty zostajesz tutaj, Filipie.
O Boże święty.
Okej. Nie mój problem.
Misaki, jak kiedyś będziesz miała chłopaka, to nie rób tak jak oni.
Ale nie machaj tym nożem, ty wiesz, że on nic nie zrobi, tak?
Idziesz, siora?
Rozumiem.
Nie idę, mam tu sprawę do załatwienia.
A okej, dobra, niech się pociachają, nie obchodzi mnie to. Chociaż nie! Poczekajcie! Nie na dywan! Był drogi! Ok, dobra.
Myślałem, że cię żona zabije, ale okej.
Nie, dywan był drogi. No i po to przy okazji w sumie. Bo wiesz, bo jak to powiedzieć?
Nie?
To.
Co to jest?
To jest kino domowe.
No i kino, no i?
Jak będziecie chcieli ogólnie pooglądać tutaj coś, to oczywiście zapraszam. Ale tu chodzi o to.
Bo tam jest jakieś wejście.
Tak, tam jest moje labo.
A możemy z środka tak zobaczyć?
Jeszcze nie. Chciałbym was zaprosić do środka, ale jeszcze nie. Jeszcze tam muszę parę rzeczy ogarnąć.
Ale czy ten Tony może tam nie włazić?
Tony robi co chce, zauważyłem. Lata po całym mieście, nie wiadomo skąd. Dziwnego tego kota Misaki przeprowadziłaś do domu.
E?
Wybrałaś. Dobra. Ale jak coś, to wy o tym nie wiecie. Żeby nie było.
Mhm.
Pewnego dnia was poproszę, żebyście wbili do mojego laboratorium, ale teraz nie mogę.
Wow. No dobra, ale co dalej? Nie wiem, co ja mam robić. Znów nie mogę wyczuć energii Mei. To jest dla mnie dziwne. Ona jakby była jakaś inna, jakby ktoś ją coś jej namówił, nie wiem. Uwierz mi, twoja matka taka nie była.
Jasne.
O.
Dzień dobry, panie Macho.
Tak, witaj, Wenie.
Wow.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Ben.
On ogólnie był w laboratorium, bo go poprosiłem.
O, tak, tak. No, bo sprawdzałem te cukierki, co tam były, więc no.
Tak, bardzo dobrze. I co, czegoś się dowiedziałeś?
O, to jest teoretycznie jakaś inna forma, jakby nie z tego świata, jakoś to tak to było chyba tam napisane, że to nic nie jest stąd jakby.
Aha, czyli przez 3 godziny czekania tylko tyle się dowiedzieliśmy, to w sumie dosyć kiepsko, powiem ci, Wen.
No.
Ale jak ich odmienić z powrotem w ludzi?
Tego jeszcze nie wiemy.
System pracuje nad antidotum jakimś, więc...
Bez smoczych...
A nie liczyłbym.
Ale mam jakiś trop co do tej osoby, więc podążę nim jakby.
Boże, serio, ten świat jest dziwny bez smoczych kul.
Ale sam sobie poradzisz? Nie potrzebujesz kogoś?
No radzę sobie, bo Kuko to ma inne sprawy na głowie niż no. A ja mam trop, ja sam dam radę, bo
No okej. A to może, nie wiem, mi się poproś czy coś?
Nie, ja sam dam radę, w końcu jestem najlepszym bohaterem, więc...
Cześć!
No, drugim.
A kto jest pierwszym?
Jak to drugi?
On.
Jestem najlepszym bohaterem młodego pokolenia, o!
O, no to tak. Chyba że Bakugo jeszcze, ale w sumie nie wiem, nie patrzyłem ostatnio na...
Bakugo nic nie robi!
A, no dobra, nie patrzyłem na ranking, więc szczerze nie wiem.
Tu jest jakiś ranking?
Tak.
Jezu. Dobra.
Ranking bohaterów.
Lepiej chodźmy do domu, bo zaraz oni albo wysadzą, albo zaraz ci wysadzą całą chałupę, albo całą dzielnicę.
No i tak będę musiał zapłacić, więc nie ma znaczenia.
Więc zapytam cię ostatni raz.
Gdzie oni są?
W kuchni.
Co z alimentami?
Przecież wszystko było dogadane. Macho płacił, tak?
Co dogadane? Jak Macho płaci?
Aha.
I o tym ja nie wiem?
No. Cześć.
Jakie alimenty?
No nie było go!
Nieważne.
No zaopiekowałem się nimi, no.
Przecież zostawiłem ci klucze do mieszkania.
Nie miałam gdzie mieszkać, wiesz?
Zostawiłem ci klucze.
Cześć, słuchaj, wyprosili mnie tam, nie jestem twoją żoną, ci przypominam.
Tak.
Nie zorganizowałeś im ślubu?
Tydzień.
Dziwne.
No. No to oni mają skomplikowany związek. Podobnie w sumie jak ty.
No właśnie. Tak. Coś ustaliliście w tym laboratorium?
Tak, że ktoś zamienia ludzi w cukierki. Tyle wiem.
Tak.
Tyle to też wiem od kilku tygodni chyba.
No i tyle wiemy. I nic nie możemy z tym zrobić, bo mamy za mało danych.
Tak.
Dopiero 3 godziny się to robi. Co najmniej jeszcze z 5 potrzebuję.
A, jeszcze jedno, Filip, następnym razem, jak będziesz miał syna albo córkę, to lepiej bądź przy narodzinach, bo znów zrobi ona taką głupotę jak z twoim Maxem.
Nie głupotę.
Jaką głupotę?
Nie ma ogona!
No, ja też nie mam.
Przypominam ci, że ty zostałeś sztucznie stworzony.
A on nie jest w pełni Saiyanem, tak?
Ale każdy nawet w jednej drugiej, w jednej czwartej rodzi się z sajańskim ogonem. Ona go pozbyła, więc nie ma potencjału.
Jak to pozbyła?
Sie.
Chcesz Misaki może pograć w grę?
Wiedziałeś?
Okej.
A czekaj, ja nie miałem czasami być w szkole?
Chodź. Przecież sobota jest.
Ale coś uczniowie ode mnie chcieli.
Jak to chcieli coś?
No, nie wiem, coś w akademikach, coś.
A, chcieli ci pokazać akademiki. A to tak, to mi ta nowa pisała. Tak, informowali mnie, że tak, chcieliby ci pokazać akademiki.
A, idziesz ze mną, Misaki, czy zostajesz tu w domu?
Ewentualnie jak chcesz Misaki, możesz mi pomóc w labo.
O, okej.
A ja się z tobą zabiorę, no to... Może się teleportujmy.
Przecież umiesz.
No właśnie, to ja już tam będę czekał.
Dobrze.
No to szybko.
No to idź, dobra, idź z panem Machem.
Idę do siebie.
No dobrze, to odpoczywaj.
Oj, Mati, powiem ci, że zaraz mi głowa wybuchnie. O. Dobra, to chodź, Misaki.
No
To tam powodzenia, tylko tam pilnuj te dzieciaki, bo wiesz, jakie one są.
Dobra. No dobra, dobra. No wiem.
No, dobra.
Dobra, idź z panem Machem, ja wszystko to załatwię, potem może na jakąś czekoladę pójdziemy czy coś.
Okej.
Dobra, to miłego.
Dobra, gdzie oni są?
Chodź, Misaki.
Gdzie oni są? Dobra, mam. Dobra, to tutaj. Jednak nadal umiem. Ło, co to jest?
I tak właśnie dzieci rodzą się
Dzień dobry.
Dzień dobry.
węże. O, dobry.
Ale o co ci chodzi? Jak zwykle masz jakieś fantazje swoje.
O węże. O węże.
O Jezu Chryste, tak się te akademiki zmieniły?
No.
Nie wiem.
No, nie widziałeś ich ostatnio, jak to byłeś? W drugą stroną przechodziłeś.
Oj!
Nie Co tu się...
Przecież tu jest... Wow!
Przepraszam.
Musisz robić to tornado tymi skrzydłami.
Nie panuję nad tym jeszcze.
Co to było?
No, tornado.
To niechcący tornado zrobiłam, przepraszam.
Mhm. Dobra, nieważne. Co to jest? To jest nowe akademiki, tak?
No tak, tak.
Możliwe.
Bardzo ładnie wyglądają w środku.
Zapraszamy.
Ale ochyda!
Przestrzennie. Co ty taki pesymista? A tutaj nie ma czasami jakiegoś...
Mu się nigdy nic nie podoba.
Dobra, tu nie ma jakiegoś znów tajnego pokoju.
Tak.
Tajny pokój.
Tak. Nie ma jeszcze, tak, nie ma.
O, nice! Książki nie będą potrzebne, mogę je zniszczyć?
O!
Oj, oj, oj.
O, co to jest? A, prysznice.
Łazienka.
Prysznice.
A tu?
Łazienka.
Tu toaleta.
Łazienka.
A tu?
Tam też łazienka.
To samo.
Mhm.
O, macie pianino.
No.
Gra?
Ja umiem grać.
O, umiem grać!
Ktoś grał na nim kiedyś, ale czy teraz?
Patrzcie! Ładnie, ładnie. Co powiecie na to? Ładnie? Ładnie było? Ładnie.
Czemu ty to robiłeś ustami, a nie grałeś?
Grałem, mogę to powtórzyć. Patrz na to, odsuń się. Patrz, nie, ja to mogę powtórzyć. Patrz na to!
Uszy bolą.
O, wow. Ha, dobra, tutaj jakąś macie kącik z książkami. Tutaj co?
Tu będzie...
Tutaj będzie nasze zwierzątko akademickie.
No, dokładnie.
Paweł tutaj będzie mieszkać.
A to jest smok! Ptaszki, spokój.
Dobra, no to ten misiek, Boże.
Ptaszki!
O, on pasuje. Albo ten z tymi fioletowymi włosami też mógł tu mieszkać.
Nie, tamten nie.
Hop.
No, chodzi wam on.
Zachowuje się gorzej niż ten.
Co ty robisz?
Ale on w ogóle z nami ten będzie?
Siedzę! Muszę mieć wyższość!
No ten fioletowy włosach, tak.
Tak, on jest z wami w klasie. Andrzej też.
No chyba nie.
No, a no chyba tak.
O Boże.
Dlatego mówię, że on tu ma pokój od razu, tak wiesz.
Dobra, mieszka, niech mieszka.
No dobra, chodź.
Nie chcę, podziękuję.
Chodźcie na górę. Tu widzę, że chyba są wasze pokoje.
Nie.
Tak, tylko że...
Wykładzina.
W skrócie najtańszy dywan z Ikei.
Ale pozamykajcie drzwi, co to jest, Tesco?
Nieprawda.
No właśnie, rodzice was nie
No.
Nie, w sumie to nie.
nauczyli. Wstyd!
No, dopiero co się
Wstyd za was!
Cicho tam siedź, miśku.
wprowadziliśmy tu, jeszcze nie wszystko ogarnęliśmy, jak tu działa.
Czyli tutaj jeszcze jest górna, tak?
Tak, i windy są, no.
O, windy.
Góra.
Okej. A, ładnie tu na górze. Tak przestrzennie.
No tak. Fajnie można wylatywać z pokojów. Sobie latać.
No tu jakiś obraz ładny. No dobra, chodźcie na chwilę na dół.
Znam skrót! Uhu! Ała! Pomóż, pomóż.
Musimy to jakąś trampolinę dać, bo on za
Tak.
Nie, dobra.
każdym będzie razem to robił.
Dobra, stańcie tutaj wokół ten, ja wam coś powiem, bo mi się nawet nie przedstawiliście imionami, nie wszyscy.
A. Nie przedstawiłeś się!
Na przykład ty, Misio.
Przecież ja się przedstawiłem.
Ja?
No.
Ja jestem miś, mówiłem.
Jak to twoje imię to jest Miś?
Miś Misiowski, siema.
Nazwijmy go jakoś.
Nie,
Dajmy mu na przykład ten.
Nazywaj się Willy.
Nie.
O, Łąka niech ma.
Tam, Willy, Willy.
Łąka. Willy Wonka, tak, o.
Nie, nie Willy Wonka, Willy po prostu.
Teraz ty, Smok, miałeś na imię jak?
No nie pasuje do niego, zobacz.
Paweł.
Paweł, ty?
Willow.
Willow, ty?
Już mówiłam ostatnio.
Willow Evans.
Nie pamiętasz?
Mam krótką pamięć.
A, Daria się nazywa.
Daria, a ty? Szyszka.
Nie.
Nie.
Ineska.
To nie jest.
Ineska.
A ja miś.
Jezu. Tak, ty Miś.
Miś.
Jeszcze jest zaraz. Jeszcze jest Andrzej, jeszcze jest Szyszka? Dobrze pamiętam?
Jest Szyszka i jest jeszcze
I Misaki chyba, jeżeli dobrze pamiętam jej.
No i Misaki jeszcze z wami jest.
ten taki z uszami rudy.
A właśnie, czemu jej
To chyba z nami
No
nie ma?
będzie chodzić.
i ten kolorowe oczy.
A, jeszcze ten kolorowe oczy, no tak.
O, i Krono jeszcze, no.
A najważniejsze pytanie, czemu nie ma twojej córki dzisiaj z nami? Swojego pokoju jeszcze nie wzięła kluczy od niego.
Nie pytaj o to!
Po pierwsze jest sobota.
Ale no klucze miała wziąć. Trudno, a no ale no było
Ten kurde jest
Dlaczego
pisane, że
poniedziałek.
jestem w szkole?
dzisiaj...
Ale wy tu mieszkacie!
Ale sobota.
No ale trudno, no mieszkamy, to musimy się urządzić.
Akademii, ziomeczku.
A właśnie.
No właśnie. A po drugie, macie uważać na to, co się dzieje na zewnątrz.
A co się dzieje na zewnątrz?
Dobrze.
A co się dzieje?
No radio nie słuchacie? Ludzie się w cukierki zamieniają.
Nie?
A.
Nice.
No nie nice, tylko prawdopodobnie ktoś jest albo z was, albo jakiś nie wiem co, chodzący po tym świecie i zamienia wszystkich w
Tak?
Ja nie umiem zamieniać ludzi w cukierki.
cukierki.
Ja
Ja
Ja też nie.
też nie.
umiem na przykład tylko coś takiego zrobić.
Co, Filip? Co?
No tak sobie sprawdzam bezpieczeństwo
No. Nie
Ja nie umiem.
tego
używaj tego.
No
No i
akademika, no to...
to jest...
drewno będzie trzeba myć, no.
No co, no tu jest chyba bardziej bezpiecznie niż wtedy.
No bardziej bezpiecznie niż ostatnio, ale dalej mogą wyjść oknem.
A ja nadal się zastanawiam, czy pan Miś to czasami to nie jest syn byłego
To piąta.
Nie.
dyrektora.
Nie.
I pani Basi.
Nie. Pani Miś.
Wyglądasz strasznie dziwnie.
To mnie?
Jest strasznie głupio.
No podejrzanie.
Moja mama to pani Miś.
A tamten był chyba wiewiórką.
No chyba tak.
Cicho. Moja mama to pani Miś.
Ej, a jest taka uczennica chyba z trzeciej klasy.
Nie wiem, nie wiem, dobra, nieważne.
Może jakaś rodzina albo coś?
Nie.
Poniedziałek widzimy się znów na treningu i normalnie macie lekcję.
Okej.
Dobrze. A pytanie, a Misaki przyjdzie po ten swój pokój, czy nie?
Ale po co się pytasz w ogóle o to?
Tak. Przyjdzie później. My z Filipem jeszcze jedną rzecz musimy omówić na zewnątrz, także na razie, cześć, papa, do
Teraz jesteś zainteresowany nią.
Bajo.
Do widzenia.
zobaczenia, macie... Pamiętajcie, żeby kupić rzeczy.
O.
O Jezu.
Pamiętam.
Boże, Filip, ja wiem, że ty nie... Musimy coś jedną rzecz opracować.
Nie, ja tu chociaż nie uczę w przeciwieństwie do ciebie. Jeszcze.
Nie o to chodzi.
A, no tak.
Wiesz o tym, że szybko kolczyka Potara nie użyjemy.
No raczej niezbyt.
Więc muszę cię nauczyć tańca fuzji.
Ach, no w sumie było, mogłem się domyślić, że kiedyś będę musiał to zrobić. Ach.
Będzie trzeba, bo to nie wiem, co to może być nie taki. Musimy znaleźć mordercę Natka.
Co ty tutaj robisz? I ty, widzę was. Potrafimy wyczuć waszą energię.
Sio! A kysz, ptaszku.
Dlaczego? Nie, nie nazywaj mnie tak.
No.
Ścigamy się, szybko.
A, zostaw.
A. No dobra. Ja idę.
Może się teleportujemy gdzieś kawałek dalej, żeby nas nie podsłuchali. A, wolę ci
Nie, to tylko tyle. Ja muszę lecieć do domu, wiesz, z Misaki, wiesz, jak to bywa.
A w sumie też tam muszę iść właśnie.
Dobra, to trzymaj się, na razie, ja się troszeczkę tutaj przejdę.
Przecież idziemy w to samo miejsce.
No, w sumie tak. Ech, serio, ten świat i to wszystko jest dziwne. Ech.
A.